Parking wielopoziomowy przy stacji w Zegrzu Południowym z infrastrukturą towarzyszącą na ponad pięćset czy nawet sześćset miejsc parkingowych. Sam oczywiście są to, są to e, miejsca wyznaczone w, par-, w parkingu wielopoziomowym, ale również na poziomie gruntu w formie organizacji ruchu, infrastruktura towarzysząca, poczekalnia naperonowa, wpisanie, wejście w drogi, w drogą, w drogę krajową, jak i również w obowiązujący układ komunikacyjny, pętla autobusowa, więc tak naprawdę zagospodarowanie tego terenu. Przypomnę Państwu, że w dwa tysiące szesnastym roku mieliśmy do czynienia i na, na, na zlecenie powiatu została opracowana koncepcja zagospodarowania tego, tego terenu, która jest zbieżna z założeniami tego projektu, gdyż firma, która opracowuje studium wykonalności i program funkcjonalno-użytkowy, z tego, z tej naszej koncepcji w dużej mierze z, skorzystała. Tak jak powiedziałem, projekt partnerski, projekt ponadlokalny, związany z poprawą dostępu do transportu publicznego, łączący dwa rodzaje, a w zasadzie trzy rodzaje transportu: transport indywidualny, transport autobusowy zbiorowy i transport kolejowy. Myślę, że zasadnym jest przystąpienie do realizacji tego projektu w formie partnerstwa. W związku z tym proszę o przyjęcie tej uchwały. Dziękuję bardzo.
Bardzo się cieszę z tego projektu. Mam nadzieję, że uda nam się pozyskać te środki i będę bardzo wdzięczna, jeżeli poprzecie ten projekt uchwały. Co prawda pewnie nie bylibyśmy liderem, gdyby powiat był wcześniej w metropolii, no ale jak to mówią, lepiej późno niż wcale. W związku z tym mamy kolejnego partnera i kolejne punkty do tego, żeby pretendować po środki. Także będę, żeby nie przedłużać, będę bardzo wdzięczna, jeżeli wspólnym głosem wszyscy Państwo pójdziecie za.
Komisja Rozwoju, której przewodniczę, również ma pozytywne zdanie. Podejmowaliśmy tą uchwałę, przepraszam, podejmowali opiniowanie te, tej uchwały w tygodniu, kiedy był Europejski Tydzień Mobilności. Tak więc idealnie ta uchwała wpisuje się w mobilność i w partnerstwo, które zawiązaliśmy razem z Stowarzyszeniem Warszawa. Tak więc nie mieliśmy żadnych wątpliwości. Komisja Rozwoju poparła pozytywnie. Przede wszystkim główne parametry, które wpływają na to, że ta inwestycja tam jest potrzebna, jest to basen Jeziora Zegrzyńskiego pomiędzy drogą krajową i drogą wojewódzką.
Samochody będą mogły tam się zatrzymać, ale przede wszystkim będzie można zapewnić zrównoważony transport, ograniczyć emisję C O dwa. Samochody, które będą dojeżdżały z, z powiatu sąsiedniego, ale również z naszego powiatu, będą mogły tutaj się zatrzymać i ten ruch kołowy nie będzie dalej się rozprzestrzeniał w kierunku centrum Legionowa. Tak więc warto zatrzymać te samochody właśnie w tamtym miejscu. Dlatego Komisja Rozwoju nie miała żadnych wątpliwości, poparliśmy pozytywnie ten projekt uchwały. Dziękuję bardzo.
Po pierwsze chciałbym, nie wiem, pani wójt pogratulować, czy złożyć kondolencje, bo to nie jest takie, że jak się jest liderem, to wszystko takie jest proste i łatwe. Ja już kiedyś miałem przyjemność być liderem i wiem, ile to nerw i zdrowia kosztuje, ale gratuluję mimo wszystko. A po drugie to chcę taką myśl powiedzieć, że fa- fajnie, że tak się stało, że, że idziemy w tym kierunku, dlatego że jeszcze dwa lata temu, jak jeszcze pełniłem funkcję starosty, wystąpiliśmy do gmin powiatu legionowskiego. Chcieliśmy samo, sami być liderem, sorry, że tak powiem, tak trochę niedemokratycznie, i chcieliśmy być tym liderem, żeby zmobilizować gminy powiatu legionowskiego do tego, do tego parkingu i tu w archiwach u pana naczelnika Michała zapewne są pisma, które otrzymaliśmy od włodarzy powiatu legionowskiego, którzy raczej popatrzyli na to jak na jeża, przepraszam za sformułowanie, zwłaszcza kobiety. I cieszy mnie to, że nastąpiła zmiana, zmiana podejścia, zmiana myślenia i mam nadzieję, że te pięćdziesiąt procent, które nam zostaje, będzie jeszcze wsparte jakimiś dodatkowymi środkami, może z innych źródeł, tak żeby specjalnie nie obciążać, bo zgadzam się tu z tym, co powiedział pan starosta na komisji budżetowej, że, że podejmując tą decyzję mamy pełną świadomość, że będą to miliony, miliony, jeszcze raz miliony, ale, ale warto się o to bić i, i gratulacje dla pani wójt, że w tak krótkim okresie czasu zorganizowała to, to przedsięwzięcie. No i gminy zmieniły zdanie i przystąpiły do tego przedsięwzięcia, a powiat z racji oczywistej oczywistości też powinien to wesprzeć. Dziękuję.
Chciałem zwrócić uwagę na jeden fakt. Otóż ten parking będzie użytkowany zarówno przez mieszkańców naszego powiatu mieszkających po tej stronie Narwi, czyli południowej, ale także mieszkańców gminy Serock, no i należy domniemywać, że również powiatu pułtuskiego, stamtąd też samochody będą przyjeżdżały i korzystały z tego parkingu. Taka jest pewnie między innymi idea. I w związku z tym chciałbym zaapelować tutaj jako do lidera, do pani wójt, żeby ponownie rozważyć możliwość techniczną wyjazdu z tego parkingu w stronę Serocka i dalej, bez konieczności objazdu tego ronda, które obecnie, czy ronda, czy tego skrzyżowania z drogą krajową sześćdziesiąt jeden i z drogą Nieporęt Wieliszew. Czy taka techniczna możliwość być może w drodze dyskusji, analizy się pojawi? Zwracam uwagę na ten problem, bo to kilkaset samochodów każdego dnia będzie musiało przejechać dodatkowo przez to skrzyżowanie.
Chciałam odpowiedzieć, że taka mm, sytuacja jest brana pod uwagę. Mamy kilka rozwiązań wpisanych na razie, no ale jest to projekt funkcyjny. Zmierzamy ku temu, żeby wszystkie rozwiązania były jak najbardziej też korzystne dla mieszkańców Zegrza. Więc być może w Zegrzu przy Rybakach powstanie rondo albo skrzyżowanie, które będzie po prostu skrzyżowaniem dróg bez ronda, tak? Także no i też jak najmniejszą kolizją, jeżeli chodzi o przejście przez działki. Ale taka sytuacja jest brana pod uwagę.
To, to przesunięcie tego potoku samochodów do Zegrza, on kiedyś był w Legionowie, i zmniejszenie ilości pojazdów na par- w parkingu Centrum Komunikacyjnego co od strony Piask, a także zmniejszenie potoku pojazdów, które się pojawiają w okolicy osiedla Piaski, jest niezmiernie dobrą wiadomością dla mieszkańców, szczególnie tej części miasta. Także będę głosował za i życzę samych sukcesów i, i aby ta inwestycja jak najszybciej powstała. Dziękuję bardzo.
Taka uwaga do pani wójt na etapie projektowania, czy pani będzie miała tutaj głos decydujący, czy y, oczywiście gminy wspólne. Aspekt bezpieczeństwa będzie bardzo ważny, a przerabialiśmy tą kwestię w Legionowie na parkingach wielopoziomowych. System monitoringu bezpieczeństwo y, po prostu tych pojazdów tam pozostawianych i nie tylko pojazdów, bo będą to i rowery, może inne środki lokomocji, także brać pod uwagę kwestię zabezpieczenia technicznego jakby tych obiektów, bo zdarzeń będzie później, no nie chcę tam źle życzyć, ale no żeby po prostu nie dochodziło do tych sytuacji, że później ktoś będzie y, miał taką sytuację, że przyjdzie i nie będzie pojazdu czy innego środka lokomocji. Także kwestia bezpieczeństwa jest bardzo ważna i na etapie projektowania ona jest właśnie wtedy najważniejsza. Także ja to miałbym tylko tyle z mojej strony, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo. Dziękuję bardzo.
Ja chciałam powiedzieć, że tak, tak naprawdę budowa tego parkingu to była jedna z moich pierwszych interpelacji, które składałam tutaj do starostwa z prośbą o podjęcie się tej inwestycji. I bardzo dziękuję, że tutaj pani wójt zgodziła się wziąć to na swoje ramiona. Oczywiście ogromne brawa, bo to tak naprawdę jedyna kobieta w powiecie jako jest władz, która jest tak odważna i naprawdę to jest moja dawna koleżanka, która obok siedziała. Podziwiam cię, Agnieszko, i, i życzę, żeby jak najlepiej ta inwestycja przebiegała, żeby nie trzeba było dużego nadzoru. Dziękuję bardzo.
Jest tutaj pani wójt z nami. Mam tutaj taką ogromną prośbę, żeby nie zapomnieć o dojeździe dla rowerzystów i dla pieszych bezpiecznych rozwiązań, tak żeby rowerzyści też mogli przemieścić się ci, którzy nie dysponują odpowiednimi zasobami, mogli przemieścić się w inny region z Zalewu Zegrzyńskiego.
Jeżeli chodzi o dojazd do rowerem, rowerem do właśnie nowej, nowego parkingu wielopoziomowego, to na uwagę zasługuje w pierwszej kolejności zasługują rozwiązania, które są projektowane zarówno w postaci rozbudowy drogi sześćdziesiąt jeden, jak i przebudowy drogi sześćset trzydzieści jeden. W obu przypadkach ścieżki rowerowe będą dojeżdżały bezpośrednio do parkingu właśnie Park and Ride w Zegrzu. To już jest ustalone.
Kto z Państwa jest za przyjęciem uchwały w sprawie przystąpienia powiatu legionowskiego do partnerstwa w zakresie realizacji projektu budowa obiektu Park and Ride w Zegrzu Południowym? Proszę o naciśnięcie odpowiedniego przycisku. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał od głosu? Dziękuję bardzo i to jest fantastyczna liczba. Bardzo Państwu dziękuję. Głosowało dwadzieścia troje radnych. Wszyscy byli za. Bardzo dziękuję. Brawo dla Państwa.
Naprawdę panią podziwiam i chciałem powiedzieć, że bardzo pani dziękuję, że pani się tego podjęła, ale to jest bardzo ważne, ponieważ w mojej ocenie ten projekt nie jest najbardziej potrzebny i ważny dla gminy Nieporęt, tylko dla, tylko dla gminy Serock i Wieliszew. I to z tych gmin będzie większość korzystających, raczej do tyłu, gdzieś tam ze Stanisławowa drugiego czy Nieporętu. Tak, ale, ale, ale myślę, że to jest bardzo dobrze, że pani została e, tym liderem. Ja deklaruję e, pełną pomoc i pełną współpracę, bo gdybym ja był, był tym liderem, ja budzę niestety poprzez lata swojej pracy tutaj jako taki trochę też trochę samiec alfa, budzę emocje. A pani te emocje, mam nadzieję, że między nami facetami e, gdzieś zniweluje, bo tutaj fajne peany i tak dalej, ale diabeł tkwi w szczegółach, współpraca z koleją, z różnymi gestorami sieci, pozyskanie tych pieniędzy, a później ustalenie proporcji, kto ile wkład własny ma dofinansowywać, to dopiero są naprawdę trudne momenty, które przed nami.